Dzień dobry kochani, witajcie na kanale Make Up After 40. Wiem, wyglądam dziwnie, jest wałek, są skarpety na tym wałku, zaraz Wam powiem <laughs> skąd te skarpety i po co, bo to jest całkiem dobry trik na sposób na wałek, ale o tym za chwilę. Dzisiaj będzie makijaż, jakby to powiedzieć, dzienny, lekki, ale z pazurem. <laughs> Co to oznacza? Słuchajcie, ni mniej, ni więcej, jak tylko nowe cienie z Pierre Rene. Wybrałam sobie, byłam teraz na targach beauty na stoisku Pierre Rene jako twarz Creamy Yoga Collection, no wiadomo, ponieważ jestem autorką tych kosmetyków, więc Pierre Rene, Medic by Pierre Rene zaprosili mnie na stoisku jak co roku. No i co? No i okazało się, że mają nowe cienie, słuchajcie, więc poprosiłam, żeby spakowali do testów. Wybrałam sobie kolory, myślę, że są przepiękne, więc będziemy dzisiaj testować nowe formuły, nowe kolory. Mają, słuchajcie, jeszcze fajny krem BB, 50, ale tego dzisiaj nie ubiorę na twarz. Dlaczego? Dlatego, że makijaż, który robię, wykorzystam za godzinkę, za półtorej w robieniu, w kręceniu rolki. Mam fajną współpracę nie z branży beauty, a bardziej modową. No i właśnie <laughs> muszę nakręcić rolkę. Więc pomyślałam sobie, że to jest akurat fajny moment, żeby zrobić sobie teraz makijaż, ogarnąć się razem z Wami, przetestować właśnie nowe cienie z Pierre Rene, przetestować kępki od Klawiera. Tak, będą kępki. Myślałam nad tym, czy by rzęsy właśnie, czy by sztucznych rzęs nie zastąpić kępkami, po to właśnie, żeby zrobić takie lekkie oko, ale trochę, je wiecie, żeby był efekt wow, ale żeby, jakby to powiedzieć, żeby nie obciążać bardzo oka, więc tylko w kąciki zewnętrzne sobie poprzyklejam <laughs> kępki. Też właśnie na tych targach przywiozłam ze sobą z targów. No i co jeszcze? Jeszcze będzie kredeczka, nowa kredeczka z Miyo, która też jest dla mnie nowością, jeszcze nie testowałam. Oczywiście też będziemy robić razem włosy, więc już mam ze sobą rzeczy, które wykorzystam i pokażę, jak ja tutaj, wiecie, układam te swoje loki. Także jeśli macie ochotę na taki film o takiej tematyce, ja zapraszam serdecznie. Sprawdźcie tylko subskrypcję oczywiście, komentarz, łapka w górę, to wszystko u mnie mile widziane. Dziękuję ślicznie za to. Zapraszam na odcinek. Zaczynam od makijażu brwi, kredka Lumen numer 3.
Ok, ona ma jasny kolor, słuchajcie, ale taki grafitowy, więc jeżeli szukacie chłodniejszej kredki, to trójka z Lumene będzie dobrym wyborem. Teraz, żeby trochę ocieplić ten grafit na brwiach, nałożę jeszcze Gimme Brow, czyli to jest taka niby maskara, taka maskara do brwi z Benefitu. Ona jest nieco cieplejsza i też postawi mi troszkę włoski do góry. Bardzo lubię ten produkt też do brwi. Mam makijaż permanentny, a on jest tak bardzo delikatnie zrobiony, słuchajcie. I tak naprawdę ta brew jest prawie że kompletna. Ona jest naprawdę pięknie po prostu zarysowana, kompletna, ma 100% włosków na brwi, natomiast tutaj mam niestety ubytki i głównie zawsze skupiam się na tej lewej brwi. Ale myślę, że wiecie, to też tak idealnie, że tak powiem, nie jestem w stanie zrobić, bo one są jednak różne, a brwi to nie bliźniaczki, tylko siostry, więc ja też się trzymam tej reguły. Zrobione to teraz korektor Magical Perfection Concealer od Eveline. Dzisiaj nałożę go w odcieniu 01. On jest troszkę jaśniejszy, ale dzisiaj to robię, że tak powiem, z rozmysłem. Troszkę, żeby rozjaśnić tę okolicę. Tak, właśnie przyklepanie gąbeczką powoduje, że korektor jest równomiernie rozłożony, to daje fajną taką bazę i pod cienie, i ogólnie też pod makijaż twarzy. I tutaj, słuchajcie, muszę coś sprawdzonego. Bardzo chętnie bym przetestowała ten krem BB, ale to w następnym makijażu. Tutaj muszę coś sprawdzonego, no bo będę też pracować wizerunkiem, więc generalnie to nie jest tylko makijaż od tak sobie zrobiony do testów, ale chcę, żeby to był makijaż, który mogę wykorzystać w ciągu kolejnych godzin, dlatego też zdecydowałam się na te cienie, bo myślę, że jeżeli są to cienie Pierre Rene, to po prostu będą dobrej jakości, więc dwie pompeczki, trzy pompeczki, przepraszam. No i klepiemy podkład, mój ukochany, nóweczka, blaszeczka, właśnie dosłownie 2 dni temu przyszedł do mnie i mogę się rozkoszować tym fajnym zapachem. No i rzeczywiście on dobrze wygląda na mojej twarzy. Także myślę, że jeżeli byście spytały o mój ulubiony podkład, to i jeden miałabym wybrać, bo jest ich dużo, ale ten jeden taki, do którego wracam non-stop, no to jest to na pewno ten All Hours. Nawet teraz, kiedy moja cera troszeczkę kaprysi po covidzie, to i tak w tym podkładzie wygląda po prostu idealnie, naprawdę, po prostu idealnie.
Za każdym razem mnie ten podkład zachwyca. Słuchajcie, nawet teraz jak mam cerę troszkę rozkapryszoną covidem, to i tak ona wygląda po prostu pięknie po nałożeniu trzech pompeczek, idealnie, nic nie trzeba więcej dokładać. Teraz jeszcze puder, mój ukochany Lancome Long Time No Shine, odrobinę, tylko w takich miejscach, które ewentualnie mogą mi się wyświecić. No i przechodzimy do konturowania. Dzisiaj jeśli chodzi o konturowanie, to poleci bronzer z paletki Tan Bronze and Glow od Nataszy Denony i jeszcze użyję różu z tego nowego pudełeczka Rose Cheek Duo. Tak wygląda to maleństwo z bliska. Zaraz Wam jeszcze zaprezentuję na swatchach. Bardzo fajny taki kremowy róż, wręcz kremowy róż i bardzo fajny kremowy rozświetlacz. Szampańskie złoto, rozświetlacz i taki koralowy róż. I jeszcze moje super duo pędzelki od Maxi 03 do konturowania i pędzelek 04 do różu i rozświetlacza. Są cudowne. Ok, jakbyście mnie zapytały o mój top of the top, jeśli chodzi o bronzer, to jest to bronzer Nataszy Denony. Po prostu jestem uzależniona. Dobra, teraz troszkę nakładam różu na pędzelek. No i troszkę odrobinę chcę zaróżowić policzki, też nie chcę, żeby to było jakoś bardzo mocno. Ten róż też ma w sobie troszkę blasku, więc jeszcze trochę rozświetlacza spowoduje, że efekt nieprzesadzonego glow będę miała, tak? Bo ja nie lubię, słuchajcie, mocno świecić. Natomiast takie nieprzesadzone glow z różem to jest właśnie idealna opcja na moją facjatę, na mój policzek. Ok. Dobra, zrobione. Możemy przechodzić do oczu. Dzisiaj ma być minimalistyczny make-up, więc na pewno nie uda mi się wszystkiego użyć. Natomiast tak, najpierw użyję mieszanki tych dwóch cieni, dlatego że ten jest za bardzo rudy, a ten jest za blady, więc chcę je zmieszać, żeby uzyskać kolor taki, który ładnie mi się wpasuje w załamanie powieki.
Właśnie teraz jest idealnie. Nie jest za ciemno i nie jest za jasno. I też to przyciągam w stronę skroni. Słuchajcie, no tak naprawdę jedno umoczenie pędzla, zobaczcie, jak mi to ładnie wszystko rozpracowuje. Formuła rzeczywiście jest inna, są takie mięciutkie, welwetowe, takie masełkowe te cienie. Nie są suche. Czyli taka formuła, jaką ja preferuję i jaką ja bardzo lubię. Teraz ten ciepły kolor rozetrzemy tym jaśniutkim. Ten jaśniutki trochę wpada nam w różowy, więc jest chłodniejszym odcieniem. Ale myślę, że właśnie ładnie nam tutaj wychłodzi te granice. Ja bardzo często łączę chłodne kolory z ciepłymi. Wiem, że są na to dwie szkoły. Jedni mówią, że absolutnie nie wolno łączyć, a ja bardzo często łączę. Ten sam jasny róż, bardzo jaśniutki róż, przenoszę sobie w kącik wewnętrzny. Teraz na pędzelek biorę ten taki ciemny fiolet i daję go na dolną powiekę troszeczkę i trochę też kącik zewnętrzny. I tu jeszcze robię sobie taki maleńki, maleńki, maleńki dzióbek. Wychodzę z tym fioletem troszkę poza zewnętrzny kącik. Ok, żeby trochę makijażem liftingować oko. To jest taki mój wybieg, zabieg, który już od pewnego czasu stosuję i powiem Wam, że mi się bardzo sprawdza. W ogóle fajnie zrobiony kolor, nie wytraca pigmentu, co na przykład dla mnie jest bardzo ważne w takich ciemnych kolorach, bo czasami te takie ciemne właśnie fiolety wytracają pigment. Niby je się na oko nałoży, a później przy blendowaniu to wszystko się tak jakby wyciera do niczego, a tutaj ten pigment jest jednak spoko, a jak ucieka, to bez problemu można dołożyć i doklepać ciemnego koloru. Zobaczcie, bardzo ładnie się tym pracuje, bardzo fajnie, naprawdę. Ok, jeszcze teraz ten pędzelek z tym ciepłym kolorem i blendujemy.
I teraz słuchajcie, nałożę trochę błysku. Mówię trochę, bo chcę, żeby to były tylko takie iskierki. Nie chcę mocnego, tylko dosłownie takie iskierki. Ten ładnie, ładnie mi się tutaj to palcem nakłada. Idealnie to wygląda, słuchajcie, idealnie. I tutaj w tej formule błysku jest coś takiego, że jeśli dotkniemy tylko, zaraz gdzie to, dotkniemy tylko palcem, tak, to możemy zrobić naprawdę delikatny efekt tylko samych takich drobinek, iskierek. Mam nadzieję, że to jest widać w ogóle. Albo nabrać tego więcej i wtedy, słuchajcie, zobaczcie, to jest ten sam cień. Na górze mamy taki lekki efekt, a w ogóle jak tylko tak minimalnie dotknę, to w ogóle mogę mieć tylko taki minimalny efekt, więc jakby trzy efekty macie, ten sam cień, trzy efekty zrobione na skórze. Także tak naprawdę od nas zależy, w jaki sposób nakładając cień, jaki efekt chcemy uzyskać, tak? Jeżeli nabierzemy więcej, damy grubszą warstwę, wtedy jest taki aż, jakby to powiedzieć, aż metaliczny ten cień. Natomiast jeżeli dotkniemy tylko paluszkiem i dosłownie przeniesiemy odrobinę na powiekę, uzyskujemy efekt taki naprawdę delikatny. I to też zrobię, słuchajcie, z fioletem. Z tym ciemniejszym fioletem. Mam nadzieję, że mi się też uda to tak przerzucić minimalistycznie. Ok, właśnie o to mi chodziło. Ok. Dokładnie. Dokładnie tak. Tak, to jest efekt zamierzony. No i teraz, słuchajcie, chcę jeszcze dodać tego jasnego różowego w kącik wewnętrzny i ładnie to rozetrzeć. Ok. I w sam jeszcze kącik wewnętrzny tego najjaśniejszego błysku dodamy. Ok. Też tak minimalistycznie, żeby po prostu cokolwiek było. Teraz tym pędzelkiem, którym nabierałam korektor, tego korektora jeszcze mi trochę zostało. Wyczyszczę sobie brzeg. I mamy lewe oko skończone. Teraz przechodzę do prawego i będziemy kleić rzęsy. Jeszcze jakieś takie minimalne poprawki. Minimalne blendowanko, tak zwane moje przodem do przodu. Słuchajcie, to jest bardzo ważne, żeby popatrzeć po prostu, jak te oczy wyglądają.
I czy niczego nie trzeba poprawić, zanim nie nałożymy tuszu na rzęsy. Ok, tusz na rzęsy chcę nałożyć, mam kilka do testowania, natomiast chcę nałożyć taki, który mi się też dzisiaj sprawdzi. To będzie tusz firmy AA No Limit Volume i pod spód jeszcze balsam do rzęs od Pierre Rene. Powiem Wam, że ten balsam naprawdę robi robotę. Robi robotę, dziewczyny, więc zachęcam. Wydaje mi się, że jest fajniejszy od tego Variété Eveline. Dlaczego? Dlatego, że ma fajniejszą pielęgnację. I naprawdę, przynajmniej ja mam wrażenie, że te moje rzęsy są mocniejsze. Nawet chwilowo jak padły mi, że tak powiem, po covidzie, to teraz mam wrażenie, że znowu jakby ta rzęsa się odbudowała i że wyglądają dobrze. Sądzę, że Wy tych takich niuansów po drugiej stronie nie widzicie. Bo wiecie, no niestety kamera nie jest w stanie, przepraszam, wszystkiego przenieść. Natomiast tak jak ja siebie obserwuję w lustrze, no to ja jestem w takiej, jakby w stanie takie niuanse zauważyć, jak że na przykład rzęsy wyglądają jednego dnia lepiej, drugiego dnia gorzej. Naprawdę ja swoimi oczami jestem w stanie zauważyć więcej niż Wy, no taka prawda. Oczy są przygotowane pod klejenie kępek. Te kępki ja oczywiście nakleję, ale już poza kadrem, żeby nie przedłużać filmu. Jeżeli będziecie chciały osobny odcinek o klejeniu kępek, klejeniu rzęs, to dajcie znać, zrobię taki odcinek. Natomiast chcę jeszcze skończyć usta. Na usta dzisiaj wpadnie nowość, nowa kredka od Miyo. Jest to kolor Toffee 02. Wydaje mi się, że bardzo ładny. Jeszcze na ustach nie miałam, natomiast na swatchu wydawał mi się bardzo ładny. Taki nudziakowy brąz z podtonem chłodnym. Przepiękny kolor, fajna formuła też taka rozcierająca się na ustach kredki. Ja ogólnie lubię kredki nudziakowe, które wpadają w chłodniejsze tony. Może to być brązowe, ale raczej chłodniejsze. Nie lubię ciepłych odcieni. I żeby jeszcze, słuchajcie, troszeczkę tak jakby to powiedzieć, nadać świeżości ustom, wpada jeszcze błyszczyk w kolorze 4 Ibra.
O, zobaczcie, jak od razu te usta odzyskują taką świeżość i taki wigor. No i jest to dla mnie idealny makijaż ust. Przebosko wyglądają. Dobra, to teraz poza kadrem jeszcze doklejam rzęsy i zaraz robimy jeszcze fryzurę. Okay, zrobione, aczkolwiek powiem Wam, że nie było łatwo, trwało to dosyć długo, dlatego że kleiłam B-shaped, to są takie bardzo, ale to bardzo delikatne, no wręcz rzęsy, których prawie nie widać. Naprawdę chmureczki, takie włoski idealnie imitujące oryginalne rzęsy, więc efekt jest wow, natomiast samo klejenie wcale nie jest takie łatwe, dlatego że one są delikatne, drobniutkie, nawet dwie zniszczyłam przy samym wyciąganiu, więc generalnie też jakby ważna jest technika pobierania tych rzęs z opakowania i technika też klejenia, więc no nie jest łatwo, nie jest łatwo. Dużo łatwiej przykleić takie, wiecie, grubsze rzęsy, które widać, które można łatwo złapać. Tutaj nie było prosto. Natomiast efekt jest wow, delikatny przede wszystkim, a jednak efekt jest. Delikatny, ale jest. Także mam doklejone kępki, których wcale nie widać, więc o taki właśnie efekt mi chodziło. A teraz przechodzimy do włosów. No i teraz słuchajcie, co robią moje skarpety na włosach. Więc zobaczcie, to jest w ogóle patent mojego dziecka, mojej Vanessy, Beauty Vitrix, która w ten sposób zabezpiecza wałek i włosy przed tarciem i przed gargoleniem się. Po prostu ja dzisiaj wyjątkowo spałam w tym wałku, a zwykle jak spałam w wałku, to niestety, ale te włosy jakby przy spaniu o poduszkę, one, no zawsze coś było nie tak, zawsze coś wystawało i tak dalej, a jak schowa się je w skarpetkę, no to wtedy, słuchajcie, one po prostu lepiej wyglądają i lepiej się w nich śpi. Także zobaczymy. Wow, ale będą loki. <laughs> Ale będą loki. A jak pachną mi włoski ładnie. Dobra, odwijamy, odwijamy. I nakładanie skarpety odbywa się w ten sposób, że jak już zawinę, to łapię skarpetę, nasadzam i później jeszcze na to idzie gumka, więc <laughs> taki patent, słuchajcie. Czasami takie proste patenty okazują się bardzo przydatne i naprawdę robią robotę, jak ja to mówię. Ok, mamy małe loki, ponieważ one są dosyć mocno zbite, a ja nie chcę takiego zbitego efektu, chcę, żeby to było bardziej naturalne.
To ja sobie troszkę je, tak wiecie, przeczeszę palcami, ale nie do końca. Teraz się zastanawiam, chyba wezmę sobie Paul Mitchell. To jest taki, nie wiem, oliwka, olejek. Robię tak, że smaruję ręce, ale nie tylko dłonie, tylko całe ręce smaruję. Tak jakbym smarowała kremem. I wtedy przeczesuję takimi dłońmi. O, i wtedy, słuchajcie, nie ma żadnego, jakby robi się ślizg, tak? Czyli nie ma żadnego oporu ze strony moich włosów i moich loków. No nie wiem, czy one nie będą za drobne, aż te loki. Ja powinnam im teraz, słuchajcie, dać chwilę odetchnąć, po prostu nic z nimi nie ruszać, tylko dać chwilę odetchnąć, żeby one się tak ładnie same rozprostowały. Dobra, słuchajcie, i teraz tak. Loki wyszły bardzo takie drobne. Ja wolę, jak te loki są luźniejsze, więc teraz zostawiam je w spokoju. Mam jeszcze na pewno przynajmniej godzinę, bo to nie jest tak, że ja sobie teraz ufryzowana idę do drugiego pokoju nagrywać rolki. Nie. Ja teraz muszę to właśnie, cały ten sprzęt swoimi rękoma przenieść na inne statywy, przenieść do innego pokoju, poukładać rzeczy, które mam użyć w rolkach, więc jest to na pewno godzina, jeżeli nie dwie roboty. Dam im czas do tego właśnie, żeby zadziałała siła grawitacji, czyli one się pod wpływem grawitacji i ciężkości trochę rozluźnią. Jeżeli jeszcze będą za drobne, to ja je po prostu wtedy przeczeszę szczotką, ale myślę, że tutaj siła grawitacji zrobi swoje, także tyle jeśli chodzi o fryzurę i loki. Chcę jeszcze, słuchajcie, podsumować odcinek. Tak jak widziałyście, użyłam dzisiaj nowych cieni z Pierre Rene. Mają nowe kolory, mają nowe formuły te cienie. Nie są suche, są takie masełkowe, welwetowe. Jeśli o mnie chodzi, o moją powiekę, to ja się właśnie z takimi formułami bardzo lubię. Błyski. Błyski też mi się podobają, dlatego że można je zastosować na kilka, że tak powiem, różnych sposobów. Tak jak Wam pokazywałam, można zrobić bardzo delikatny błysk, to co mam na okach, na oczach, przepraszam, czyli bardzo delikatniutko, tak jak lubi moja powieka. Moja powieka już jest powieką dojrzałą, więc naprawdę im lżej, tym lepiej. Natomiast jeżeli przyciśnie się palcem, więcej się tego nabierze na palec, to można sobie zrobić zupełnie inne wykończenie. Kto co lubi, ja wolę tak leciutko. No i jakby cel zamierzony został osiągnięty, więc jestem bardzo zadowolona. Z nowości jeszcze była kredka Miyo w odcieniu Toffee, bardzo ładny kolor, fajna formuła, dobrze się rozprowadza na ustach, plus jeszcze w połączeniu z tym takim różowawym błyszczykiem myślę, że wyszedł bardzo ładny makijaż ust, więc jestem Zadowolona z dzisiejszych testów i z dzisiejszego makijażu. Piszcie, co sądzicie, dziewczyny. A póki co odmeldowuję się, dziękując Wam bardzo, bardzo za dzisiejszy wspólny spędzony czas. Zapraszam jak zwykle na Instagram makeupafterforty. Widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Dziękuję ślicznie. Trzymajcie się.